Już?
Teraz, kadr.
No to jedziemy.
Global Beekeeping, Ontario, Kanada tym razem. Jesteśmy dzisiaj w okolicach Stratford, County Perth, jeżeli się nie mylę. To, co dzisiaj robimy, to sprawdzamy ule, które były wywiezione na zapylanie rzepaku. Na nasiona tak jak wcześniej wspominałem. Zobaczymy, czy są silne, bo to różnie może być. Główną pracę, jaką wykonujemy, to ja bym powiedział wyrównywanie siły rodzin. To jest zamiana korpusów, bądź też samych ramek. Ważna jest w tym komunikacja, nie Paweł?
Tak, bardzo. Każdy wie, co
Tak, i ja biorę swój boks. W tej sytuacji zamieniamy boksy. On miał dużo silniejszą rodzinę niż ja, dlatego zamieniliśmy boksy. Ma też dużo węzłów, ustawiamy gniazda. Gniazda nie były poprawnie ustawione na wiosnę, dlatego teraz mamy ten problem. Musimy tam sami zaglądać i ustawiać tak, jak być powinno.
Bardzo
Dobrze, mamy matkę, zawsze znaczkujemy matkę, jak widzimy, to pomaga w porcji je znajdować. Robimy bardzo dużo wkładów, także zawsze.
Ale ramki i tak już nie.
No tutaj sobie pomoc, dajmy sobie matkę. Matki tutaj są naprawdę bardzo piękne, bardzo dobrych rozmiarów, bardzo one mi się podobają. Powiedziałbym, że jest to w większości pszczoła żółta, zajówek jest mało. Są, bo kupujemy je z Stanów, także można je spotkać u nas. Ale generalnie populacja pszczoły w Ontario to będzie taka populacja pszczoły żółtej. Pewnie 80% włoszek i pozostałe 20%, albo bym powiedział 70% włoszek i 30% karpatka. To jest wszystko razem zamieszane, ale to są pszczoły, które się tutaj sprawdzają. Tutaj są bardzo duże pożywki. Ta pszczoła buduje duże gniazda. I to jest właśnie to, co jest potrzebne tutaj.
Ja sobie ramkę?
Tak.
Chcesz węzły?
Nie, węzł nie chcę. Tutaj jest jeszcze taka jedna rzecz. Poddajemy suplement pyłkowy do uli, które uważamy, że tego wymagają. Nie wszystkie ule dostają, ponieważ niektóre są za silne. Nie należy zapominać o tym, że te ule są na rzepaku. Ule, które są na rzepaku, mają to do siebie, że są się roić. Nawet jeżeli jest to połowa to jest rzepaku.
Stawiamy z powrotem. Tak. Tak. Bardzo często operujemy też pszczołymi korpusami. Zamieniamy korpusy z miodem w słabszych ulach. Jest to puste bądź do połowy wypełnione. Rodzinka, która jest słaba i otrzyma pół korpusu miodu. Wypełni go mlekowcem i wbijają go całkiem pełny. Dobra, przechodzimy na drugą stronę, bo tutaj już nic się nie da zrobić. Może nawet będzie lepszy widok, bo jest troszeczkę niżej. Tak, tylko tak coś koleżkę przybliży. Dobrze, jak tam twoje te skrzyneczki? Dobre są?
Moje są
Piękne, moje też są piękne. Mamy dobre, silne ule. To jeszcze jak to wygląda sytuacja w gnieździe? Tutaj jest perfekt, bardzo mi się podoba. Widać, że to ktoś dobrze otworzył, dobrze ułożył. Jasne plastry są na środku, ciemne plastry są po bokach. Ja myślę, że ma to duże znaczenie, szczególnie jeżeli zbliżamy się do zimy. To jest u Pawła. U Pawła jest podobnie.
Pawła jest za dużo miodu.
Tak, za dużo miodu. Jeżeli mamy za dużo miodu, miód często blokuje nam gniazdo. Musimy go usuwać, bo rodzina nie ma możliwości rozwoju. Chodzą wtedy w nastrój rojowy. Bardzo łatwo pszczoły wchodzą w nastrój rojowy. Jest taka sytuacja, że zaleją nam gniazdo i wchodzą zaraz w nastrój rojowy, pomimo tego, że mają miejsce na górze. Także musimy dokonywać dużo operacji w gnieździe, tak żeby dawać im miejsce. Proszę bardzo, to mogę powiedzieć, co to było. To był odkład. To właśnie matki karnika ze Stanów. Troszeczkę zostaje tutaj. Wszystko jest jak należy. Nie ma rojenia się. Piękna ramka. Wystawiamy dalej. To nie, nic wiele tutaj nie trzeba było zrobić, ale sprawdziliśmy, że wszystko jest w porządku. Teraz te ule mogą stać kolejne 2 tygodnie aż do zakończenia pożytku. Potem zostaną bezpośrednio przewiezione z tym miodem, który mają, na pożytek w północnej części Ontario. To mówiliśmy za chwilę. Tu jest wszystko jak należy. Jeszcze krótki shot dookoła. To jest nasz rzepak.
Tam są kolejne ule. Ule są rozstawione dosyć szeroko, tak aby umożliwić zbieraczkom dotarcie w najdalsze części pola. Jest to wymóg farmerów, którzy zamawiają ule. Dla nas jest to troszeczkę trudniej, bo nie stoi wszystko w jednym miejscu, tylko trzeba do tego jeździć. Robimy dwie palety, jedziemy dalej, nawet jeżeli jest to bardzo blisko siebie. Jest to troszeczkę kłopotliwe, nawet później przy zbiorze samych pszczół. No ale to by było na tyle. Na razie.